Ech, mała, poszalej, masz 80 lat, sol zapal i nalej, tak mało dał ci świat, baw się wreszcie zapałkami, niech cię sparzy żar, nie siedź w domu wieczorami, w kielichu siwar. Ech, mała, poszalej, garściami bierz co chcesz, takie życie mała, takie jest.
2 tygodnie temu w restauracji Zebra przy ulicy Broniewskiego rozpoczął się cykl kameralnych wydarzeń kulturalnych dla uzdolnionych włocławian. Jako pierwsza swój talent zaprezentowała wówczas Agnieszka Maciejewska, która czytała swoje wiersze na wieczorku poetyckim. Wczoraj w Zebrze znów było ciekawie. W roli głównej ponownie wystąpiła pani Agnieszka, ale tym razem z mikrofonem w dłoni i zaśpiewała ulubione utwory oraz przedstawiła swój talent wokalny.
Na pewno Echmała z repertuaru pani Maryli Rodowicz, Krecik z repertuaru pana Bogusława Meca, Pięknie żyć z repertuaru pana Ryszarda Rynkowskiego, Dobry dzień również z repertuaru pana Ryszarda Rynkowskiego. Moim takim ogromnym idolem muzycznym jest pani Maryla Rodowicz, Andrzej Piaseczny oraz Natalia Szroeder. Bardzo mi się tutaj podoba, troszeczkę żałuję, że jest to nie moja dzielnica, na której mieszkam, bo ja mieszkam na Zazamczu i że na Zazamczu nie ma podobnego lokalu. Bardzo mi się podoba, ponieważ jest tutaj kameralna raczej atmosfera, a ja lubię takie kameralne występy.
Kolejny recital w Zebrze już 29 sierpnia. Wszyscy chętni mogą tego dnia przyjść do lokalu na koncert Mai Kaczyńskiej, który rozpocznie się o godzinie 18. Wstęp jest wolny.